Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Jan Warzecha jako poseł Prawa i Sprawiedliwości stanowi opozycję w Sejmie. Pracuje nad kilkoma projektami. Wśród nich jest wiele, które dotyczą ochrony środowiska.
Dzisiaj piszę interpelację dotyczącą utylizacji azbestu. Jest to niezwykle ważne, bo mieliśmy w pobliżu zakład produkujący azbest w Szczucinie. Mnóstwo tutaj gospodarstw domowych, ale i rolnych pokrywało budynki inwentarskie, stodoły eternitem. Trzeba go zutylizować. Tych ludzi, tych naszych mieszkańców nie stać jest na to, żeby w 100% zdemontować to, zutylizować. W związku z tym potrzebne są dopłaty. Za naszych czasów, za naszych rządów prosiłem również premiera o to i bardzo szybko zrealizował, czyli były ogłaszane programy utylizacyjne. One się kończą i na przykład w tym roku go nie ma i o to zabiegam. Zabiegamy również z posłem Fryderykiem Kapinosem o wiele spraw. Była taka policja, można powiedzieć, środowiskowa w Mielcu na cały region i została przez ten rząd zlikwidowana.
Poseł Jan Warzecha pracuje dobrowolnie w kilku zespołach parlamentarnych. Zespół Podkarpacia do spraw Europy Wschodniej, do spraw energii, wodoru i energetyki jądrowej, OZE. Poseł należy także do Parlamentarnego Zespołu Strażaków. W takich zespołach realizuje różne postulaty mieszkańców.
Niedawno miałem taką sytuację, że zwrócono się do mnie z prośbą Państwowa Agencja, przedstawiciel Państwowej Agencji Inwestycji i Handlu, że nie można było eksportować wędlin i wyrobów spożywczych do Kanady. Potrzebna była opinia Państwowej Inspekcji Weterynarii. No i w krótkim czasie przy pomocy byłych ministrów, kolegów posłów udało się to załatwić, no dosłownie w ciągu 3 dni. To są takie interwencje czasem takie doraźne, a niektóre wymagające większego wysiłku. No niedawno jako parlamentarzyści Podkarpacia protestowaliśmy przeciwko wyłączeniu Podkarpacia i rozwoju inwestycji kolejowych łączących Rzeszów z Warszawą z programu, który my nazywaliśmy Centralnym Portem Komunikacyjnym.
Są to działania wspólne i indywidualne, ale jak podkreśla poseł Jan Warzecha, we wspólnocie siła i razem z innymi parlamentarzystami może zdziałać więcej.
Każdego roku w okresie wakacji policja odnotowuje zdarzenia, w których biorą udział osoby małoletnie. Przypadki zabaw w miejscach niedozwolonej kąpieli bez nadzoru osób dorosłych, wypadki okaleczenia podczas zabaw w domu i na podwórku oraz wiele innych tragedii to niestety smutna rzeczywistość wakacji każdego roku. Dębicka policja prowadzi akcję "Bezpieczne wakacje".
Prowadzimy profilaktykę w czasie wakacji pod nazwą "Bezpieczne wakacje 2024". Jesteśmy na półkoloniach, na koloniach, przy wielkich zbiornikach wodnych. Również mamy akcję, prowadzimy Kręcimy Bezpieczeństwo nad wodą, gdzie ostrzegamy, jak zachowywać się nad wodą, jak korzystać z tego urlopu i wolnego czasu i żeby te wakacje nam bezpiecznie przeszły i żebyśmy mogli wspominać do końca życia.
Przed wakacyjnym wyjazdem każdy autobus wiozący dzieci na letni wypoczynek może być skontrolowany przez policję. Kiedy mundurowi otrzymają informację o planowanym wyjeździe, przyjadą na wskazane miejsce i przeprowadzą szczegółową kontrolę. Osoba wsiadająca za kierownicę autokaru musi posiadać niezbędne uprawnienia do przewożenia większej ilości osób, a także musi być odpowiednio wypoczęta. Policjanci sprawdzają poziom płynów, zużycie bieżnika opon, sprawność świateł oraz funkcjonowanie systemów kierowania i hamowania. W tegorocznej edycji rankingu najlepszych polskich pracodawców, tworzonego przez redakcję Wprost, polskie spółki z grupy Śnieżka znalazły się wśród 50 wyróżnionych organizacji, w których zdaniem jury pracuje się najlepiej. Śnieżka jest jednocześnie jedynym ujętym w zestawieniu podmiotem reprezentującym sektor farb i lakierów. Do piątej edycji zgłosiło się ponad 500 organizacji, które oceniono m.in. pod kątem stabilności zatrudnienia i warunków pracy.
Jest to dla nas szczególnie cenne wyróżnienie, widoczne na rynku i jest to potwierdzenie tego, że te działania, które realizujemy skutecznie już od wielu lat w zakresie polityki personalnej, dbałości o pracownika i atmosferę pracy, również te kwestie związane z transparentnością systemu wynagrodzeń przynoszą efekty właśnie w postaci takich wyróżnień.
W zestawieniu najważniejsze wynagrodzenia pracowników dużych firm opracowanym przez redakcję Business Insider Śnieżka została sklasyfikowana na 68. miejscu. Twórcy rankingu uporządkowali przedsiębiorstwa według przeciętnego wynagrodzenia, zaczynając od najwyższego.
Impulsem do działania w Śnieżce zawsze jest porównanie naszych wynagrodzeń czy zestawienie naszych wynagrodzeń w stosunku do wynagrodzeń rynkowych i to jest dla nas takie działanie, które wykonujemy również regularnie. Korzystamy Z renomowanych rankingów w tym zakresie i wykonujemy, tak jak powiedziałam, to w sposób regularny, coroczny.
Grupa Śnieżka została wyróżniona przez European Coatings Journal jako 24. największy i osiągający najlepszą sprzedaż producent farb i powłok z siedzibą w Europie.
To już kolejny rok, kiedy Śnieżka została sklasyfikowana wśród największych producentów farb i powłok w Europie, w 25 największych podmiotów i to bardzo cieszy, bo to świadczy o tym, że jesteśmy w gronie tych największych, najlepiej postrzeganych. Ale to jedno z wyróżnień obok tych polskich, bo ostatni czas był także obfity w wyróżnienia na kanwie ogólnopolskiej, między innymi w zakresie ESG czy w zakresie pracowniczym.
Fabryka Farb i Lakierów Śnieżka S.A. została wyróżniona białym listkiem ESG Polityki w 8. edycji zestawienia.
Pojawienie się Śnieżki w rankingu European Coatings, tym rankingu klasyfikującym największe firmy, to jest jedna część tego naszego sukcesu ostatnich tygodni, ale z drugiej strony jesteśmy też notowani w rankingach dotyczących między innymi ESG. A to pokazuje, że jesteśmy nie tylko wśród tych największych, ale również wśród tych dobrze zarządzanych, bo chociażby ranking Listki Polityki pokazuje nas z perspektywy zarządzania w kontekście środowiska, społeczeństwa i ładu korporacyjnego, a jest to perspektywa 360, czyli pokazująca w zasadzie każdy aspekt zarządzania firmą.
Biały listek ESG Polityki otrzymują firmy, które deklarują wdrażanie najistotniejszych kategorii zarządczych rekomendowanych przez normę ISO 26000 oraz ciągle doskonalą swoje działania w tym zakresie na rzecz efektywnego zarządzania wpływem swojej firmy na otoczenie.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.